Osiem dni po właściwym Dniu Kobiet obchodzimy nasz gminny Włoszakowicki Dzień Kobiet na sali w Bukówcu Górnym, no ale ponieważ Dzień Kobiet powinien być świętowany przez cały rok, to myślę, że wszystko gra. Gościmy teatr muzyczny Iwia z Gliwic, w którym występują artyści z nieistniejącej już niestety, niestety estrady operetkowej w Gliwicach. Wspaniały teatr muzyczny z dużymi tradycjami. Jest to spektakl, oryginalny spektakl, połączenie klasycznych melodii z niezapomnianych operetek wiedeńskich z polskimi tańcami narodowymi. Ten oryginalny scenariusz nosi tytuł Nasza to krew. Akcja się będzie dziać, z tego co wiem, na jakimś podwarszawskim raucie, już to balu, także będą wplecone dożynki wiejskie. Zobaczymy. Myślę, że będzie to, będą to dwie godziny dobrej, wspaniałej zabawy przy klasycznych, ulubionych melodiach.
Chciałbym wszystkim paniom życzyć pogody ducha, uśmiechu na twarzy, dużo zdrowia, abyście panie z nami mieli jak najmniej problemów i kłopotów. Cytując y, wspaniały program radiowy Minimax, on zmierza ku temu, iż dzisiaj będzie się realizował w formie minimum słów, maksimum muzyki, czego paniom, panom sobie życzę. Wszystkiego najlepszego i dziękuję za to, że panie jesteście.
Gdzie są kwiaty z tamtych lat? Jasne kwiaty, gdzie są kwiaty z tamtych lat? Czas zatarł ślad. Gdzie są kwiaty z tamtych lat? Każda z dziewcząt wzięła kwiat. Kto wie, czy było tak?
Kto wie, czy było tak? Gdzie dziewczęta z tamtych lat? Jak te kwiaty? Gdzie dziewczęta z tamtych lat? Czas zatarł ślad. Gdzie dziewczęta z tamtych lat? Każda z dziewcząt wzięła kwiat. Kto wie, czy było tak? Kto wie, czy było tak?
I trzy, i cztery, jeszcze raz!
O pani, może teraz ja?
A może jednak ja.
A co ty w ogóle tu robisz?